Jak z punktu widzenia agencji wygląda klient? Jacy klienci są dla agencji najcenniejsi? Jakie są kryteria ich doboru? Czyli jaki klient dostaje gwiazdeczki? Czy istnieje i jak wygląda segmentacja klientów wewnątrz agencji? No bo nie myślicie chyba, że niewielki lokalny biznesik jest traktowany tak samo jak gigant Ekomo. No nie myślicie. No dajcie spokój, na pewno tak nie myśleliście, przecież durni nie jesteście.
We want to be treated equally.
I zacznijmy sobie od kryterium wyboru klientów. Te, tak w uproszczeniu, będą trzy. To doświadczenie firmy, kompetencja i organizacja. Organizacja jest najciekawsza, więc tą zostawimy sobie na koniec. Doświadczenie. Jak już powiedzieliśmy w jednym z poprzednich filmów, dla agencji najcenniejsze są firmy świeże, najlepiej takie, które nie prowadziły działań w danych kanałach lub prowadziły je skrajnie nieudolnie.
Nic nie zostało zrobione w ogóle.
Czemu? Bo nawet najmarniej prowadzony marketing jest zazwyczaj lepszy niż żaden. Czy jest dobrze zoptymalizowany, czy pieniądze wydawane są odpowiedzialnie, czy cele są ustalone poprawnie, czy ich monitorowanie jest prowadzone, czy poprawki w strategiach są wdrażane w zależności od wyników dotychczasowych działań? A kogo to obchodzi? Jest lepiej niż było? Jest. Znaczy się laurea kości, wybór konsumenta 2024, złota szarfa, wieniec, cmok w zad i odwal się pan, o co panu chodzi.
Panie, nie spieprzaj pan.
No i ogarnijcie, że jeżeli firma prowadziła działania z inną agencją wcześniej, to element skrajnie nieudolnie jest często zapewniony. Więc nawet jeśli wiemy, że i tak nie zrobimy tego lepiej, to jest duża szansa, że klient da się uwieść na początku, a zanim się kapnie, że przeskoczył z szamba do rynsztoka, minie lekko pół roku. A to już 6 faktur. Punkt drugi. Kompetencja.
Odpowiedzialny jest człowiek z niepełnym podstawowym wykształceniem.
I to jest relatywnie proste kryterium i działa dokładnie tak samo jak w przypadku mechaników czy ekip budowlanych. Nie znasz się na tym, jak mieszać klej na płytki i jaki jest dobry do tych kamiennych, co to ważą tyle co park maszynowy bratniej Armii Radzieckiej? No, to na wycenie masz super duper worek za kafla, a na ścianie kastomarka własna tona za 3 zygle. Że ten kawał granitu może spaść i uszkodzić bąbelka w wannie za miesiąc, jak się obkruszy? A kogo to niby interesuje? I tu jest naprawdę podobnie. Jeśli klient nie ma jakichkolwiek kompetencji po swojej stronie, to da mu się wcisnąć dosłownie wszystko.
Dlaczego? Ja nie wiem dlaczego, ale to robię.
Wystarczy mieć wygadanego typa na telekonferencji, takiego, który z wielką pewnością siebie wygłasza hasła typu: NASA innowacyjna, synergiczna strategia growth hackingu zintegrowana z holistycznym podejściem do omnichannel engagementu pozwala na maksymalizację kluczowych wskaźników efektywności w dynamicznie zmieniającym się środowisku rynkowym. Dzięki skalowalnym rozwiązaniom o wysokiej wartości dodanej dostarczamy personalizowane doświadczenie klienta, budując długoterminową retencję i optymalizując konwersję poprzez strategię performance driven. I boom! Klient jest bezbronny, nic nie rozumie, ale to nowe technologie, nowoczesny marketing, no brzmi naprawdę och, ech, to musi działać.
Płaci więc za klej kafel od worka, dostaje kredę pomieszaną z piaskiem i wszyscy zadowoleni. No, może poza bąbelkiem w wannie, ale kto by tam bąbelka? A wiecie, taki klient, co to zapyta? Czemu ten klej ma skład nie taki jak do kamiennych płytek? Albo co to jest ten omnichannel engagement i jak się ma to do mojej strategii marketingowej? I jeszcze wie, co będzie oznaczała odpowiedź. No, z takiego już trochę trudniej zrobić pawiana i już się tak nie lubimy. Ale czekaj, to najpierw trzeba mieć strategię.
Nieważna jest wielkość, jak strategii w głowie nie masz.
I chcecie. Bardzo ciekawym i rzadko ujawnianym kryterium jest organizacja firmy klienta. Im większa, im bardziej skomplikowana, tym lepiej.
Our organization, your organization.
Nieoczywiste sieci zależności, tabuny podwykonawców, niejasna decyzyjność na różnych szczeblach – to wszystko umożliwia jak najdłuższe trzymanie się klienta bez jednoznacznego wskazywania winnych. Spychologię, oczekiwanie na materiały, zgody, prace innych, powrót z urlopu pani Edytki z marketingu, podpisik szefuncia i tak dalej, i tak dalej. Im większa, im bardziej skomplikowana struktura, tym lepiej. To wiąże się też z poprzednimi punktami, bo szanse na trafienie ludzi niekompetentnych i niedoświadczonych na różnych szczeblach rosną. A wiecie, jak to jest z tym łańcuchem i najsłabszym ogniwem. Jak się szef komunikacji dowali o coś konkretnego, to zawsze można proces przytrzymać na panu Zenku ze sprzedaży, który nie ma pojęcia, co my do niego gadamy i będzie załatwiał jakąś listę przez 4 miesiące. Ponadto warto wiedzieć, że każda firma ma swoją strukturę nieformalną. I struktura nieformalna to jest zespół zależności i silnych więzi kształtujących się poza strukturą formalną firmy. Znacie temat doskonale. Szefem jest Ania, ale wszyscy i tak słuchają Anielki. Pan Tomek przespał się z panią Jadzią, szefowa ma kochanka w sprzedaży, którego pcha do góry, a pani Grażynka, która jest w firmie od zawsze i może załatwić dosłownie wszystko, chorobliwie nienawidzi pana Dzitka, bo raczył się niepochlebnie wyrazić o jej cieście na wigilii firmowej.
Korupcja, nepotyzm, kolesiostwo.
I im te nieformalne zależności są bardziej szalone, tym lepiej. Czemu? A, bo jeśli ktoś w agencji ogarnia, że pani Grażynka z marketingu będzie utrzymywać nieudaczników po swojej stronie tylko po to, żeby dymać pana Dzitka, dajmy na to ze sprzedaży, no to już w ogóle plaża. Że wbrew interesom firmy, a lać firmy, ciasto babki Kloci tak znieważyć? Albo niekompetentny szef marketingu będzie potrzebował jeszcze mniej kompetentnego kundla do lania, żeby samemu nie szczekać pod kijem. Współpraca nie będzie przyjemna, ale będzie trwała. A prawdziwe motywacje ludzi w dużej organizacji bywają zaskakujące. Kierują się często sprzecznymi z interesem firmy pobudkami, a to, jak pokręcone bywają to historie, no to jest temat na dramat w 5 aktach.
W drugiej części naszego krótkiego kompendium o klientach zajmiemy się ich segmentacją. Jak już agencja klienta sobie złowi, no to jakoś go musi spozycjonować. Trzeba wiedzieć, kogo i jak można kłamać, nie? Babci mówimy, że jesteśmy chorzy, nauczycielowi, że zmarła babcia, a narzeczonej, że ta pinda nic dla nas nie znaczy i nic nie zaszło. I to się nie powinno mylić. Babci nie wypada powiedzieć, że ta pinda nic dla nas nie znaczy.
Panie, tak się nie robi!
Ważne jest więc, jak klienci są pozycjonowani wewnątrz agencji i jak się do nich podchodzi. Mamy więc klientów kluczowych. I to są ci, którzy zostawiają jak najwięcej hajsiwa, ale też jednocześnie zostawiają je stabilnie co miesiąc. Wszak od kasy na jednorazowe koko i dzierżatki ważniejsza jest płynność. Klienci kluczowi to największe świnie przy korycie. Świnie te mają najwyższy priorytet, więc otrzymują najwięcej czasu na każde kwiknięcie. I teraz tak, ta jakość obsługi będzie miała wymiar albo jedynie czasowy, co znaczy, że będą zawsze obsługiwani szybko, a ich żądania będą spełniane możliwie od ręki, ale na tak samo miernym poziomie jak reszta, albo też będzie miała wymiar także jakościowy, czyli że będą obsługiwani też lepiej, przez lepszych specjalistów. W efekcie zawsze wychodzą na plus, ponieważ w przypadku marketingu efekt w dużej mierze zależy od dupogodzin. Znaczy, wiecie, nawet Michał Anioł Buonarroti w 20 minut gorzej wam obskoczy latrynę niż pan Zbynio przez 2 dni. Nawet jeśli pan Zbynio trzeźwość oglądał ostatnio 20 lat temu.
Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak.
Od czego to zależy? Czy tylko więcej, czy więcej, ale też lepiej? Od wielkości i zasobu kompetencji samej agencji. Ponieważ z gówna bata nie ukręcisz, no to jeśli firma nie ma na pokładzie pracowników kompetentnych, to ich nie dostarczy. W takich razach stara się łatać dziury czasem pracowników niekompetentnych. No i teraz, niezależnie kim się ten czas zapełnia, mniej go pozostaje dla innych klientów. Czemu tak jest? No bo każdej firmie, dużej i małej, zależy na tym, żeby ci właśnie kluczowi klienci mówili i myśleli o niej dobrze. Reszta się nie liczy albo liczy w niewielkim stopniu. Wielkie agencje będą więc się chwaliły świetnymi realizacjami dla wielkich marek, a mniejsze będą dbały w ten sposób o największe, co mają. To z kolei, poza wspomnianym już wpływem na płynność, ma dwa dodatkowe zadania. Po pierwsze, przyciągnąć jak najwięcej małych i średnich rybek, takich właśnie za 4-8 koła miesięcznie. Po co? Żeby dać ich do obsługi swoim juniorom. Jeden taki mistrz ma takich klientów 5-6 i jakoś, jakoś idzie wiązać koniec z końcem. No i patrzcie, jeśli mamy dobre opinie od kilku dużych marek, to kto będzie tam słuchał pana Władka ze sklepu z tłumikami, że go agencja okradła, że nic nie zrobili, że z ich całej roboty to wyniknęło tylko tyle, że dzieci nie mają co jeść?
Biedne, głodne dzieciaczki.
Tacy klienci mogą być z łatwością rotowani. Lepem na nich jest właśnie magiczne pracujemy dla wielkiego X, z naszych usług korzysta ogólnopolska sieć Y, a mokrym snem każdej agencji jest mieć takich właśnie małych klientów w tylu, żeby nie było ich jak obsłużyć i żeby czekali w kolejce, żeby można ich było rotować, jak już się zdenerwują. Temu też służy jakże nieraz rozbudowany PR agencji, o którym już sobie gdzieniegdzie wspominaliśmy.
Popatrz na mój ryj, jestem zbyt zajebisty.
Po drugie, dobrze wyglądają na stronie, w przetargach, w tych magicznych przetargach, o których już mamy wideo na kanale, i w ofertach. Wydawać by się mogło, że jeśli ów wielki, mityczny X jest zadowolony z pracy owych bogów marketinga, no to i ze mnie zrobią Krezusa. Wyobrażasz sobie, ile zarabia takie X i już w myślach wymieniasz stareńką Skodzinę, która latami całą rodzinę woziła na wczasy pod gruszą i na nowe Passerati w dieslu. Otóż nie. Tak nie będzie. Jeszcze nie wywalaj z piwnicy tych używanych części do Skody. Jeszcze się przydadzą. Takie myślenie może byłoby uprawnione, jeśli mówilibyśmy o tej samej osobie, która obsługuje mityczne X, ale nie łudź się. Najprawdopodobniej dostaniesz Tomeczka, który właśnie wyleciał z geografii i idzie na zaoczną politologię. I dlatego też takich klientów, dużych i znanych klientów, robi się czasem nawet poniżej kosztów. Są agencje, które są skłonne do nich dokładać, ponieważ z nawiązką zwracają się oni, umożliwiając ordynarne ugarstwo, znaczy się kreatywne zarządzanie dojną masówą.
We are so rich.
Czy opłaca się być klientem kluczowym? No jeśli jesteście wielką firmą i stać was na płacenie dużych pieniędzy dobrej agencji, to pewnie się opłaca, to znaczy opłaca, w tym znaczeniu, że praca ma szansę być wykonana relatywnie dobrze. Czy to ma sens? Uważam, że we większości przypadków niewielki. Co ma sens? O tym kiedy indziej. Mniej się opłaca być klientem kluczowym w małej agencji, bo tam często brakuje kompetencji, ale zazwyczaj bardziej się opłaca być klientem kluczowym małej agencji niż dojną masówą dla dużej. Pamiętajcie, pan Ziutek, Michał Anioł, Sławojta. Jeśli zaś macie być masówą dla małej czy średniej agencji, to wymieńcie hajsiwo na drobne nominały i palcie nimi w piecu. Będzie ekologiczniej niż kaloszem, a i sens na pewno większy.
Follow the white rabbit down, down, down to his hole.